We wrześniu po wakacyjnej przerwie młodzież rozpoczęła nowy rok szkolny. W Rybniku oficjalna inauguracja nauki w szkole zbiegła się w czasie z oddaniem do użytku kolejnego boiska ze sztuczną nawierzchnią. To jeden z 9 tego typu obiektów, które jeszcze w tym roku zostaną oddane do eksploatacji. Kilka z nich już działa, inne są w fazie realizacji. W oficjalnym oddaniu obiektu do eksploatacji uczestniczyli parlamentarzyści, władze miasta, radni, dyrektorzy placówek oświatowych. Był również Rybek, maskotka Rybnika, oczywiście nauczyciele oraz młodzież gimnazjalna. Gości powitała dyrektor placówki Mirosława Ćwięczek. Dziękując za udział w uroczystości, dyrektor podkreśliła rolę i znaczenie boiska w kontekście bardzo dobrych wyników sportowych osiąganych przez uczniów gimnazjum. Zabierając głos, prezydent pogratulował znakomitych wyników oraz wyraził nadzieję, że nowy obiekt pozwoli młodym sportowcom utrzymać wysoką formę.
Szkoła rzeczywiście jest znana z bardzo dobrych wyników sportowych. Raz w roku spotykam się z młodzieżą z okazji wręczenia im różnego rodzaju wyróżnień, między innymi wyróżnienia sportowe i właśnie jak są wyczytywani uczniowie gimnazjum numer 1, gimnazjum numer 1, gimnazjum numer 1. To świadczy w sposób dobitny o tym, że tak rzeczywiście jest. Wam, młodzi przyjaciele, życzę, żeby udało wam się tutaj utrzymać tą formę jak najlepiej, no i przede wszystkim, żeby można realizować swoje cele sportowe. Dla wszystkich, również dla mieszkańców, obiekt otwarty, także bardzo się z tego cieszymy. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, panie dyrektorze.
Dziękuję serdecznie.
Coś na imię? Karolina już dokończy dzieła.
Się bardzo, bo pani dyrektor zapewniła, że to boisko będzie czynne prawie 24 godziny na dobę.
Boisko pobłogosławił miejscowy proboszcz z kościoła Matki Boskiej Bolesnej, ksiądz Franciszek Radwański.
Ja mam bardzo blisko na to boisko, to potrzeba by było, żeby z tego boiska też skorzystać, dlatego błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na to miejsce i na tych, którzy będą z niego korzystali.
W trakcie uroczystości zadeklarował, że będzie się starał korzystać z położonego po sąsiedzku obiektu.
Żeby to nie była czcza obietnica, że będę korzystał z tego boiska, to poświęcę go w sposób specjalny.
Nowe boisko, a właściwie kompleks sportowy na terenie szkoły, posiada wyznaczone pola gry do piłki nożnej, siatkówki i koszykówki. Obiekt wyposażono w kosze do koszykówki oraz demontowalne bramki i słupki do siatki. Modernizacja boiska szkolnego na terenie gimnazjum nr 1 trwała od kwietnia do czerwca bieżącego roku. Inwestycja kosztowała nieco ponad 282 tysiące złotych.